Co tam jest?
Samolot.
Samolot?
Tak.
Naprawdę?
Leci.
Leci. To chyba nie jest samolot.
Co? Samolot? Nie?
Co to za literka? Powiedz A.
Samolot.
Samolot. A kto leciał samolotem?
Ciocia.
Ciocia, gdzie leciała?
Tu.
Gdzie leciała ciocia?
Tu.
Jak tu?
Tu.
Tu to przyjechał, a tu leciała. A dokąd pojechała ciocia? Poleciała?
Pinka.
Piłka?
Tak. Wo.
Mhm.
<laughs> Pika. Pika.
Piciacia jedzie. A, B, C, D. Powiedz A,
A, B, C, D, E, Pieski.
B, C, D, E, F. Pieski naprawdę? Są pieski. Jak skacze ładnie.
Kacie.
Skacze.
O, kacie.
Skacze.
O, Sonia.
Słonia. <laughs> Słoń.
Son. Gdzie?
Nie gryzie słoń.
Son.
Trąbą rusza.
Sombon.
Trąbą.
O, o, mama, patrz.
<laughs> Śmiesznie. Co tam?
Widziałam.
F. Frog. Co to jest?
Sok.
Frog. Żaba.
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 O.
G. G.
Mama, patrz.
Co to jest? Żyrafa.
Jała.
Żyrafa powiedz. Nie naciskaj, bo sobie przewiniesz. Powiedz żyrafa.
Mama, patrz.
Co?
Patrz. Domek.
Domek. Czyj ten domek jest?
Fafika domek.
Fafika domek.
Ten domek. Ło. Mama, patrz.
Co tam lata?
Domek.
Samolot lata.
Mama, patrz.
Co tam jest?
Widziałam.
Widziałeś?
O, totek.
Jeju.
Totek.
Kotek. To taki duży kotek jest, wiesz? Jaki duży kotek.
Gdzie?
Gryzie, taki kotek gryzie, no.
Mamo, patrz.
Co tam jest?
Gdzie mam te
Co to jest? Klucze.
kucie?
Kluczyki.
Kuciki.
Mhm.
Bodu. Bodu.
Jakie bodu?
Patrz.
Lampa.
Siamta.
Lampa.
Piamta.
Lampa.
Siamta.
Samta, lampa, lampa, dampa.
Siam, siam, siam.
Lampa.
Siamta.
A ile ty masz latek w ogóle?
Nie.
Ślicznie pokazałeś, nie wstydź się.
Nie.
Dwa, tak?
Mama.
Słucham.
Tak.
Co to leci?
Nie, to młot.
Samolot lata.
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 Mama, patrz.
Ojeju.
Puszko.
Cytrynka. To jest nie jabłuszko, to jest cytrynka. Fabianku, a jak Fabianek jest niegrzeczny, to kto przyjeżdża?
Co? Jadek.
Dziadek?
Jadek.
Co?
Jadek.
Jaki Jatek?
Jaba.
Dwa latka. A, dwa latka, latek masz tyle.
Jadek.
Dobrze. A kto przyjeżdża, jak Fabianek jest niegrzeczny?
Pirata.
Piciacia. I co robi? Wiu, wiu robi, ale co robi? Zabiera wszystkie zabawki.
Łaski.
Fabiego zabawki, tak. I co zabiera?
Fafik.
Ale jak te zabawki zabiera? Które?
Mama.
Które zabawki zabiera? Fafi.
Mama, patrz.
Co tam znowu?
Widziałam.
Widziałem, a nie widziałam.
Patrz.
Słoneczko to było.
O.
Fabianku, Zabiera zabawki policja?
Co?
Nie naciskaj, aniołku, przyciszasz sobie.
Patrz.
No co tam jest?
Widziałam.
Widziałem, kochanie. Mama mówi widziałam, ty widziałeś.
Mama, patrz.
Co tam jest, patrz.
Nie.
Ojej.
To mało.
Samolot. To papa.
O, patrz.
Co tam znowu jest? Gitara.
Widziałam.
Nie, skrzypce. <laughs> Faficzku, to papa.
Papa, Jadek.
Latek, masz dwa.
Jadek, nie.
Jeziuś!
Nie, nie.
A ile?
Widziałam.
Widziałem, Fafisiu, ty nie jesteś dziewczynką. Tak?
Widziałam. Widziałam.
Widziałem, powiedz.
Widziałam.
<laughs> No dobra, widziałaś. To zrób papa.
Papa. Jadek.
Latek, ile masz?
Nie.
Wstydzisz się?
Tak.
Nie wstydź się. Dwa latka, powiedz, mam. Mam dwa latka, 2,5. Sięgam głową ponad stół. Tak? Pa, pa.
Mama, patrz.
Fabi. Bye, bye.
Bye, bye.